Nie ma miejsca na głoszenie kłamstw smoleńskich. Apeluję o spokój do wszystkich, o brak agresji i podporządkowanie się.
Jest, jest, jest. Co, i, co pani robi?
Mało dystans, żebyście nie...
A dlaczego pani trzyma kulę we mnie wymierzone?
A dlaczego ty mikrofon w nią wymierzony trzymasz?
Co pan mówi? Przepraszam?
Dlaczego wymierzony mikrofon w nią trzymasz?
Ale ja pytam, ja jestem dziennikarzem, to jest normalne.
No właśnie, no, no i co z tego, że jesteś dziennikarzem?
Koło dziennikarza to ty nawet nie stałeś.
Co to, że jesteś dziennikarzem, to nie publika też jest dziennikarzami.
Tak, a pan jest tu. A ile płacą za takie zakłócanie uczczenia pamięci ofiar?
Dlaczego nie protestujecie, kiedy poseł Siarka w Sejmie, dlaczego nie protestujecie, kiedy poseł Siarka w Sejmie krzyczał kula w łeb teraz?
Rosja, Moskwa. Moskwa za osiem gwiazdek płaciła, a państwo to tak za darmo tutaj zakłócacie?
Tak. Jak, jaka osiem gwiazdek? No ja nie wiem, o co chodzi o osiem gwiazdek.
Za, da za darmo? Ja nie będę cytował, bo to są
Już swoje polityczne, tak wypowiadasz swoje polityczne te zasady.
Nie, nie wypowiadam, ja tylko pytam.
Nie, no mówisz, bo osiem gwiazdek, bo ja słuchaj osiem gwiazdek.
No, ile można zarobić za takie zakłócanie i stanie cały dzień z tablicą?
Słucham, a, a ile panu płacą, a ile panu płacą?
Il, ile można zarobić?
O Komosę, mówią pan Komosa, on powiedział, to dla was pana, dla mnie to jest, a lump, lump, nazwał nas lumpami.
Przyszliśmy tutaj właśnie walczyć z kłamstwem smoleńskim,
Nazwał nas lumpami, to powiedz teraz, Kaczyński to chamski ryj, tytułem doktora prawa.
które polega na tym, że y, pan Tusk z Putinem się przytulali
Kaczyński z tytułem
A pan nie
właśnie na tej
doktora prawa
potrafi
tragedii.
opluwa ludzi wyzwiskami na Sejmie i na... i na...
Ale państwo składacie wieniec z tabliczką i oskarżacie świętej pamięci prezydenta o sprawstwo tej tragedii.
Tak, wieniec, wieniec, wieniec głoszący prawdę.
Nawet rosyjska komisja pani Anodiny nie stwierdziła, że jakoby prezydent y, świętej pamięci profesor Lech Kaczyński był winny, to co państwo...
O współudziale. A co mnie to obchodzi?
Ale to państwo chcecie być bardziej, bardziej putinowscy niż sam Putin?
A co mnie to, a co mnie to obchodzi? A co mnie to obchodzi? Z nagrań wynika, że Kaczyński miał w tej katastrofie współudział.
A ma pan takie nagrania?
No tak, oczywiście są nagrania z kokpitu, że, że piloci nie...
Tak? Tak? A ktoś to stwierdził? Jakaś komisja, jakiś sąd?
Pan zadaje pytanie, czy pan mnie zagłusza?
No pytam.
No to niech pan się zamknie i słucha, zada pytanie i słucha odpowiedzi.
No dobro, no dobrze, no widzę, że pan tu niekultura...
Jeżeli jest pan dziennikarzem, to proszę się zachowywać jak dziennikarz.
No dobrze, proszę mówić. Prostuję pewne nieścisłości, o których pan mówi.
Więc pan niech sprostuje pan na koniec. Na razie niech pan da odpowiedzi. Jeszcze raz, z nagrań wynika, jeszcze raz, jeszcze raz mówię, że z nagrań wynika, że piloci nie byli samodzielni w podejmowaniu decyzji, że była na nich wywierana presja.
Pan nie ma prostować, nie ma sprostować. Masz zadawać pytania, nie prostować.
Raport Millera stwierdza to tak delikatnie, że nie stwierdzono presji bezpośredniej, ale to znaczy, że stwierdzono, że presja była, bo trudno uwierzyć, żeby piloci sami z siebie łamali wszystkie przepisy, zeszli poniżej wysokości decyzji, nie widząc lotniska.
yy, i z, z własnej woli narażali się również na odpowiedzialność karną.
Ale pan nie mówi o żadnych faktach, tylko na podstawie jakichś domysłów, że trudno uwierzyć, żeby coś tam pilot.
Nie, ja mówię o faktach. Nie, to, że, to, że samolot zszedł poniżej stu metrów, yy, pomimo tego, że nawet kontroler ruchu lotniczego na, na lotnisku mówił, żeby zeszli do stu, do stu metrów, yy, mimo że yy, kolega z samolotu, z Jaka, yy, pilot mówił im, że, cytując, pizda tutaj jest, yy, nam się udało, i że chmury były poniżej pięćdziesięciu metrów. Przypomnę, że pilot nie miał, nie miał prawa zejść poniżej, poniżej stu metrów. Tak naprawdę zadziwiające.
Czas ucieka, kiedy szczegół. Przypomniał nam kiedyś święty papież Jan Paweł drugi, ostatni raz swojej rodzinnej historii, gdy przez okno swego domu czytał często te słowa. Na początku Wielkiego Postu w Środę Popielcową też słyszeliśmy między innymi słowa, które były podczas poszukiwania Buda, nasze Bóg mówione. Prochem jesteś, prochem. Ludzie tutaj każdego miesiąca w tym miejscu jest okazją, żeby Bogu dziękować, ale żeby również też stanąć tak jak prawdzie o sobie i zobaczyć, że ten czas szybko nam ucieka.
Jak wszyscy widzieli kłamstwa na żywo. Puszczasz to sobie w miejscu prywatnym, nikomu to nie będzie przeszkadzało.
Ale to jest miejsce publiczne i mamy prawo się tym czarnym schodom kłamstwa smoleńskiego przeciwstawiać.
Debilko!
Skończ te kłamstwa i przestań oszukiwać naród.
Co halo? Jakie halo? To są cytaty z Kaczyńskiego. Kaczyński w obecności policjantów na tej, na tej, na tym placu.
Dość tych kłamstw i dość tych bredni smoleńskich.
Ja się zachowuję, to dobra, to pan się nagrywa, nie pan.
Jarosławie,
Zamknij się pan.
apeluję do ciebie.
Ja
Dość tych kłamstw smoleńskich! Dość tych smoleńskich kłamstw!
Donald Tusk, Donald Tusk z Putinem się obściskiwali po, po tym zamachu. Donald Tusk z Putinem się obściskiwali po tym zamachu.
Po raz kolejny będzie tutaj szerzył kłamstwo smoleńskie.
Jest zdjęcie, jest widoczne zdjęcie, nawet można tam
Jarosławie!
A my zebraliśmy się tutaj po raz kolejny,
podejść do zdjęcia, że się
Skończ te
żeby
obściskiwali.
kłamstwa!
To jest właśnie na tym polega kłamstwo smoleńskie, że się nam wmawia różne głupoty.
zaprotestować przeciwko tym paskudnym praktykom
A jest prawda taka, że Donald Tusk się obściskiwał z panem Putinem.
uwłaczającym pamięci ofiar jego brata.
Donald Tusk się obściskiwał z panem Putinem i taka jest prawda.